Sobie, że ja już w połowie rebelu, ale po prostu mi się zwaliło nagrywanie. O. Kurde, mój aim jest na poziomie dwulatka. Przez to, że gram na telefonie. I tam już nikogo nie ma. Dobra, lecimy z tym, ludzie! Lecimy z tym koksem! Okej, let's go! Dobra, jestem teraz ogólnie martwy. Leży? O! Nie, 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 nie! Kurde! Zbagowało mi się! Nie. Widzowie. O, poległem. Kurde. Sobie zagramy jeszcze raz. Takimi sigiełkami. Sobie robimy 4 role. Daj mi artystę. Ja potrzebuję artystę. <gasps> Nie, nie wiem, co to jest, ale się cieszę. Artysta zaraz się zamorduje. Dobra, co ja tutaj mam? Czarny błysk. Dobra, trudno. Zakupimy jakąś jeszcze emotkę. O, ja tą chcę. Dobra. Okej, tung, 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 sahur. Dobra, widzimy się w rundzie. Dobra, przepraszam, widzowie, musiałem.
O, moje plecy. Jak ja mam w ogóle używać tej klasy? Co ja mam z nią zrobić? A mnie nie stać. Nie wiem, coś zrobiłem przypadkowo. Nie wiem co. Demian. <laughs> Jeśli ktoś widzi na ten, no to zobaczy się. Tucker Barrett. Eleczka, eleczka dla niego. <clears throat> Jeszcze cię zniszczę, frontman. Ale nie dzisiaj. Eleczka. Haker, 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 blond, ten śmieć blond haker. Czy to jest ten knypek? Nie ma. Jak zwykle. Tutaj jest ten knypek. No kurde, wepchnęliście mnie. <clears throat> Kurde, mam taki głos zwalony. Uuu, ale gówno. Okej, let's go. A jak w ogóle używać dasha, jak się nie mylę? O, wow, wow. Muszę to przetestować. No i z tyłu żyję. Nie umiem nawet każdymi. Nie wiem, ale Git. O, no sorry, nie chciałem. What the fuck? Yeah, baby! Eleczka do nich, eleczka, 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 eleczka. Ale śmieć. Mój cel, żeby go trzepnąć. What the fuck? To kurde, już kradziej jest lepszy. Walić to WK. No. Czekaj, Borys, czekaj, Borys. Kurde. Amma. Raczej KBD. Nie, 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 czy kurde. Hu, Aleczka.
O, dzięki. What the fuck? What? What the hell? Dawaj mi to. Ty śmieciu. Jesteśmy umówieni. Żebyś mi dał. A ty mnie oszukałeś, paruwo. O, ho, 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 ho. Mega. L. Dobra, zgaduję. Jeśli dostanę tego Sigma Boya, to idę grać w Forsaken. Kwadrat, kwadrat. Kurde! Aha. Ty by ze mną miał Mona Lisę. Intensywne walenie. What? <laughs> No nie. O, okej, dobra. To się wytnie. O, moja ręka. To się wytnie, więc essa z wami. Lemon. La bu bu. La pu pu la pu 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 la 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 pu la pu la pu pu. La pu pu la pu la pu la pu pu la pu pu la pu fu la pu la fu la fu fu la fu fu.
Hu, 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 co my tu mamy? Oj, muszę sobie ekran zmienić. Dobra. Okej. Jakiś piaseczek. O, jakiś piaseczek. Znowu jakiś roślinka, widzowie. Basen. Sigma kaczuszka. Skibidi. Skibidi kaczucha. Pau. W ogóle sobie przetestuję Slayera. A nie, dobra, to on działa chyba tak samo jak on, ale sobie użyj, ale sobie go equipnę. Nie chcę go przetestować. Dobra, gram przede wszystkim. Tung, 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 tung. Lemon. Oj. No, trochę za głośno. Kto zgadnie, ile razy powiedziałem labubu, dostanie coś w Steal a Brainrot. Jak coś, nick macie tutaj, sobie wam napiszę. Kto policzy dokładnie, dostanie coś. Nie najlepsze, nie najgorsze, wszystko git. O kurde, słoneczko. Myślałem, że ja. What the fuck? What? Go. O kurde, ale mam laga. Czy w sumie <laughs> ja mnie się co. Już Majra wszystko mi bije. Jeśli on tu przyjdzie, dostanie z mojej maczugi, mojej maczugi. <laughs> Uciekaj. Run.
Trzepnę ci. O masz! O ty śmieci. Eleczka. A se zjem szaszłyczka. No, no. Uuu, dupeczka. O, o. Musi. Dobra, idę im przywalić zaraz. A kysz, szatanie. A masz! O ty śmieci. O, zostaw mnie. Grzeczny piesiek. Eleczka dla niego. Uuu, no sigma. Zostaw mnie. Ja mam ubezpieczenie, a ty nie. Gdybym ci przywalił z kija, to byś się popłakał. Byś się wziął za ręce. Muszę zjeść jeszcze szłyka. O, już się czuję lepiej. Chicken jockey. E ty! Piesek. O masz! O ty kurde. What the fuck? Nie, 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 nie! Dobra, SS. Mhm. Szukanie bandaża, znaczy szukanie medycynki. Pachniało medycynką, ale ktoś najwidoczniej zabrał. Oto. No cześć, kolego. Też się trzymasz za rączki. Give me. Daj mi, a ja cię obronię. <gasps> Nie. Daj. Bro. Jak ci trzepnę z maczugi, to się zesrasz. <laughs> I ten ja to już ja na niego. U, ale bit. Och, och, skibidi, o. <laughs> Nie, duszek kar zdechnął. Zrobił leży, papa.
Nie gadaj, że oh, shit. What the fuck? What? E. O. Stop. O! O, masz! Oj. Problemito, gangsterito. LL. Nie! Dobra, to się wytnie. Tung, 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 sahur, ta, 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 sahur, din, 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 dun, ba, din, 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 dun, din, din, ba, din, ba, orcalero, orcala, balerina, balerina, balerina. Dobra, ale widzowie, wiecie co? Wiem, że to będzie trochę słabe, ale to był żart z tym labubu. SS. Kto ogląda do końca, ten wie. Czyli prawie nikt. Kto obejrzał do końca, pisze. Pisze to, co ja napisałem. Czekajcie. Ja chcę labufusza. To musicie napisać. I może coś zgarniecie, ale pa, pa. Kurde, nie to. Dobra, widzowie.